Opowiadanie Olgi Tokarczuk to historia, która zadaje jedno, ale za to fundamentalne pytanie, co się dzieje, gdy cała wiedza, całe doświadczenie eksperta nagle staje się kompletnie bezużyteczne. Kiedy świat, który próbował opisać i zrozumieć, po prostu traci jakikolwiek sens. No właśnie, to jest to kluczowe pytanie, które będzie nam towarzyszyć przez całą tę opowieść. Stanowi ono ramę dla całego naprawdę wstrząsającego doświadczenia profesora Andrewsa. Prześledźmy więc jego historię. A więc poznajmy naszego bohatera. Oto profesor Andrews, angielski psycholog, człowiek instytucja, który przybywa do Polski z bardzo konkretną misją. Wyobraźmy go sobie, pewny siebie, u szczytu kariery, absolutnie przekonany o słuszności swoich teorii i własnej przenikliwości. Posłuchajmy tego. Zasiać ziarno i wrócić. Proste, prawda? To jest czysta, nieskrępowana pewność siebie, która graniczy wręcz z taką intelektualną arogancją. On naprawdę jest przekonany, że przywozi ze sobą uniwersalny klucz do zrozumienia każdej ludzkiej psychiki.
I tutaj właśnie zaczyna się ta mistrzowska ironia losu. Bo spójrzmy, jego własne psychologiczne narzędzia podsuwają mu interpretację snu, która jest, cóż, jest dokładnym przeciwieństwem brutalnej rzeczywistości. Sen faktycznie okazał się proroczy, tyle że profesor do jego odczytania użył kompletnie, ale to kompletnie złego szyfru.
I wtedy trach. Cały ten jego uporządkowany, przewidywalny świat zaczyna pękać w szwach. Profesor po prostu budzi się rano, wygląda przez okno i widzi miasto pod kontrolą wojska. W jednej chwili wszystkie reguły gry, które znał, przestały istnieć.
On oczywiście tego nie wie. Nie ma tego kluczowego, historycznego kontekstu. Dla niego to, co widzi za oknem, to pewnie jakaś chwilowa, dziwaczna anomalia. Nie ma pojęcia, że patrzy na moment, w którym całe państwo zaczyna funkcjonować według zupełnie nowych, brutalnych zasad.
Zobaczmy, jak szybko postępuje ta jego dezintegracja. Wystarczą zaledwie trzy dni, żeby Warszawa, która miała być miejscem naukowej misji, stała się dla niego jakimś koszmarnym, wrogim labiryntem. Każdy kolejny dzień to jest zejście o stopień niżej, w sam środek absurdu.
I te wszystkie obrazy, czołgi, żołnierzy przy koksownikach, te niekończące się milczące kolejki. Dla niego to są znaki, których kompletnie nie rozumie. To tak, jakby patrzył na hieroglify, ale nie miał swojego kamienia z Rozety. Każdy taki widok to kolejny gwóźdź do trumny jego poczucia sensu. Potęguje tylko alienację.
Ten cały chaos na zewnątrz, on oczywiście wywołuje prawdziwą lawinę w środku, w samym profesorze. I to, co teraz zobaczymy, to jest coś absolutnie fascynującego. To psychologiczna dekonstrukcja człowieka. Taka podróż w dół słynnej piramidy potrzeb Maslowa, tylko że w odwrotną stronę.
Ten proces jest naprawdę bezlitosny. Zobaczmy. Najpierw odpada sam szczyt piramidy. Cel, misja, samorealizacja, puf, znika. Potem kruszy się poczucie własnej wartości i przynależności. Staje się niewidzialny. Dalej uderza w niego pierwotny lęk o własne bezpieczeństwo. A na samym samym dnie, kiedy wszystko inne już odpadło, zostaje tylko jedno – głód.
Co za niesamowity obraz. Myśli rozsiadające się jak w wygodnych kanapach. Piękne, prawda? A teraz koniec z tym. Zamiast wielkich teorii, jego umysł opanowuje jedna, obsesyjna myśl. Obraz sklepu pełnego jedzenia. To jest po prostu totalna kapitulacja intelektu przed fizjologią. I tak dochodzimy do punktu zwrotnego, do absolutnego dna. Profesor jest już kompletnie rozbity, poddał się. I właśnie wtedy, w tym najciemniejszym momencie przychodzi przełom. Objawienie, ale takie, które nie ma absolutnie nic wspólnego z jego książkami i z jego wiedzą. Ten kadr z komiksu idealnie oddaje ten klimat, prawda? Tę beznadzieję, tę samotność. To jest właśnie ten moment. Czysta rozpacz, totalna izolacja w obcym, zimnym mieście. To jest dokładnie ta chwila, tuż przed tym, jak coś w nim pęknie. I wtedy, gdy wydaje się, że już nic dobrego go nie spotka, dzieje się coś nieoczekiwanego. Pojawia się prosty ludzki gest. Ktoś go przygarnia, daje mu wódkę, ciepłą kiełbasę. Ale nawet w tym przebłysku człowieczeństwa jest absurd. Cała komunikacja sprowadza się do jednego słowa, które ten człowiek zna po angielsku. War. Wojna.
I wtedy następuje ta scena. Scena, która jest absolutnym sercem, zarówno emocjonalnym, jak i filozoficznym całej tej opowieści. On i karp w wannie patrzą sobie w oczy. To czyste, przedintelektualne połączenie, które ostatecznie wysadza w powietrze wszystkie jego teorie i schematy. To niesamowite, że w apogeum absurdu odnajduje jakiś głęboki, pierwotny sens. To jest właśnie to katarsis. W samym sercu betonowego bloku, patrząc w rybie oko, on w końcu pęka, płacze jak dziecko. To jest jak symboliczna śmierć starego profesora i narodziny kogoś nowego. Okazuje się, że prawdziwe zrozumienie nie płynie z książek. Przychodzi wtedy, gdy człowiek podda się i po prostu doświadczy tej czystej, absurdalnej egzystencji.
No dobrze, to co z tego wszystkiego wynika? Jaki jest morał, ostateczne przesłanie płynące z tej niesamowitej transformacji? Ta ostatnia scena to jest po prostu majstersztyk. Po tych wszystkich przejściach, po trzech dniach totalnego chaosu, głodu i strachu, całe jego doświadczenie zostaje zamknięte w jednym jedynym zdaniu. Pytaniu, którego nauczył się na ulicy. Fundamentalnym pytaniu o życie i śmierć.
Jaki jest więc ostateczny wniosek? Chyba taki, że to historia o pokorze. O pokorze intelektu. Pokazuje granice akademickiej wiedzy, która w zderzeniu z takim surowym, brutalnym doświadczeniem po prostu rozsypuje się w pył. Zostaje tylko ta jedna, fundamentalna prawda – być żywym.
I właśnie z tym pytaniem warto na koniec zostać. Jaka jest właściwie różnica między tym, żeby wiedzieć coś o świecie, a tym, żeby go naprawdę głęboko rozumieć? Bo historia profesora Andrewsa chyba każe się zastanowić, które z naszych mądrych teorii i przekonań przetrwałyby zderzenie z rzeczywistością, która nagle wymyka się wszelkim znanym nam ramom.